Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy się słyszymy. A właściwie dzisiaj widzimy, dlatego że dzisiaj zapraszam Was na film z serii Zaginieni, czyli mówiąc krótko, jest to seria o osobach zaginionych z Polski, a żeby gdzieś przyciągnąć może troszkę większą Waszą uwagę, po prostu nagrywam filmy. Cały czas testuję, uczę się, kombinuję, dlatego dzisiaj postanowiłam, że nagram wstęp i zakończenie w formie filmu, a podcast standardowo będzie w trakcie leciał, po prostu w innych warunkach, bo jeszcze nie do końca te wszystkie programy potrafię ogarnąć, ale spokojnie, uczę się, więc mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Bardzo Wam dziękuję za słowa wsparcia, za Wasze wskazówki i ogólnie za to, że tu jesteście i dalej mnie słuchacie. A ja Was zapraszam do wysłuchania dzisiejszej historii. Tym razem przenosimy się do Tarnowskich Gór, miasta w południowej Polsce, w województwie śląskim. W dwa tysiące szesnastym roku mieszkało tam około sześćdziesiąt tysięcy. Podejrzewam, że obecnie jest to podobna liczba osób. To właśnie tam trzynastoletnia Iwona Wąsik zaginęła na osiedlu Przyjaźń. W biały dzień nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał. Wciąż nie wiadomo, co stało się z dziewczynką. To jedna z największych zagadek polskiej policji. Iwona urodziła się szóstego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Mieszkała przy ulicy Francuskiej w Tarnowskich Górach wraz z rodzicami i dwoma braćmi. Jeden z nich był jej bliźniakiem. Od września była uczennicą gimnazjum numer cztery. Lubiła się uczyć. Szczególnie lubiła biologię i informatykę. Kochała także zwierzęta i w związku z czym od lat była wolontariuszką w schronisku dla bezdomnych zwierząt Cichy Kąt. Jej marzeniem było posiadać kiedyś własnego konia. Jej znajomi z klasy uważali, że była dziewczynką przyjazną, choć nieco tajemniczą. Jej dni były bardzo powtarzalne, niemal identyczne. Szkoła, dom, schronisko, a potem kafejka internetowa, bo w tamtych czasach jeszcze nie wszyscy mieli komputery w domu, a jeżeli nawet, to nie wszyscy mieli internet, więc jeżeli ktoś miał ochotę z kimś popisać, jakoś w internecie coś sprawdzić, to wybierało się do kafejki internetowej i faktycznie Iwona mniej więcej od około roku przed zaginięciem bywała w niej dosyć regularnie.
A mówiąc tamte czasy, mam na myśli początki tego wieku, a dokładniej dwa tysiące drugi rok, kiedy to Iwona zaginęła. Jeśli chodzi o kafejkę internetową, to faktycznie tam głównie chodziła po to, aby porozmawiać z innymi na czatach. I co może trochę niepokojące, ale właściwie całkiem powiedzmy naturalne, jak na tamte czasy, bo gdzieś sama w tamtym momencie odkryłam czat i mniej więcej wiedziałam, jak to wygląda. Tak też i Iwona podawała się za dużo starszą dziewczynkę. Rozmawiała z wieloma ludźmi, ale niestety nie udało się do nich dotrzeć. Jeżeli chodzi o dziewczynkę, to w dniu zaginięcia miała trzynaście lat, ale wyglądała na dużo starszą. Dlatego też, gdy podawała się za starszą na czatach, to raczej nie było powodu, żeby jej w to nie wierzyć. Miała długie, proste włosy, bardzo często upięte w koński ogon. Była dosyć wysoka, miała metr sześćdziesiąt osiem i była szczupłej budowy ciała. Miała także ciemnobrązowe oczy, a jej włosy były dosyć ciemne, myślę, że moglibyśmy ją określić jako szatynkę. W dniu zaginięcia była ubrana w dżinsowe spodnie niebieskiego koloru, brązowy rozpinany sweter i biało-granatowe adidasy. trzeciego października dwa tysiące drugiego roku rozpoczął się jak zwykle. To był czwartek, pogodny dzień. Pogoda była na tyle przyjemna, że Iwona nie miała ze sobą kurtki. Nie miała także dokumentów ani pieniędzy. Nie były jej potrzebne, bo po szkole miała wrócić prosto do domu. I gdy skończyły się zajęcia, mniej więcej w okolicach godziny trzynastej czterdzieści, była ostatni raz widziana przez swoją własną mamę, gdy wraz z koleżanką wracała ze szkoły. Dziewczynki szły wolno, rozmawiając, śmiejąc się, gdy po drodze natknęły się na mamę Iwony. Kobieta zauważyła, że córka zapomniała zabrać ze szkolnej stołówki swojej zupy i poprosiła, aby wróciła po nią do szkoły, a potem spotkają się w domu. I właśnie pod blokiem, w którym mieszkały, widziały się po raz ostatni. Ogólnie Iwona miała w zwyczaju, że po powrocie ze szkoły wchodziła do domu i zostawiała swój plecak. Lecz tego dnia prosto spod klatki poszła w stronę przystanku autobusowego. A przynajmniej tak się wydawało, bo ostatecznie zmieniła kierunek, co widziała siostra jej przyjaciółki. I w tej sprawie trudne jest to, że tak naprawdę nie wiadomo zbyt wiele. Wiadomo, że szczupła trzynastolatka szła ulicą. Tak jak wspomniałam, miała na sobie dżinsy, sweterek, włosy związane w kucyk. Niosła zupę, którą miała dostarczyć mamie, którą ją mama prosiła.
bo miała być właśnie na później dla niej, gdyż kobieta pracowała jako listonosz i było jej łatwiej, gdy czasami córka jej przyniosła posiłek ze szkoły. Po raz ostatni widziano ją na ulicy koło godziny czternastej. Potem rozpłynęła się w powietrzu. Choć w jej poszukiwania włączyła się nie tylko policja, ale także prywatni detektywi i jasnowidze, ale nie udało się trafić na ślad dziewczynki. Do dziś pytanie, jak to możliwe, że na tak dużym osiedlu znika dziewczynka i nikt nic nie zauważa, pozostaje bez odpowiedzi. Rodzice Iwony dosyć szybko się orientują, że coś jest nie tak, że dziewczynki nigdzie nie ma i postanawiają zgłosić sprawę na policję. Pomocni okazują się także sąsiedzi. Postanawiają pomóc przy czesaniu pobliskich łąk, lasów, glinianek i różnych nieużytków, ale nie trafiają na żaden ślad. Udaje się ustalić, że około godziny czternastej dziesięć Iwona była widziana przez kilku chłopców, gdy wchodziła do jednego z osiedlowych sklepów z jakimś mężczyzną mniej więcej w wieku między dwadzieścia a dwadzieścia pięć lat. Wspomniany mężczyzna został przez nich opisany jako wysoki, szczupły, z dłuższymi czarnymi włosami, dosyć szeroko rozstawionymi niebieskimi oczami i wąskimi ustami. Tego dnia był ubrany w czarne glany i czarną skórzaną kurtkę. W związku z tym zgłoszeniem policja przesłuchuje pracownicę sklepu, ale niestety kobieta nic nie pamięta. W tych czasach nie było jeszcze monitoringu, zatem nawet nie było jak potwierdzić tej informacji, czy faktycznie była to Iwona. Rodzina się nie poddaje i postanawia rozwieszać w mieście różnego rodzaju plakaty informujące o zaginieniu Iwony. W końcu, cztery dni po jej zaginięciu, na policję zgłasza się jej koleżanka, ta, z którą tamtego dnia wracała ze szkoły. Dziewczynka opowiada, że w pobliżu bloku widziała mężczyznę, który odpowiadał rysopisowi podanego przez owych chłopców. Dziewczynka dodaje, że widziała go na klatce schodowej i mężczyzna próbował zerwać plakat ze zdjęciem Iwony. Policji jednak nie udaje się ustalić, kim był ten człowiek. Nikt go więcej nie widział, nikt nie zgłosił nic więcej już na policję. Znaczące jednak jest to, że jedna z koleżanek zgłasza policji swoje podejrzenia, że Iwona mogła umówić się z kimś z internetu. Ale i tym razem nie udaje się ustalić, czy faktycznie któraś z internetowych znajomości Iwony miała stać się realna.
Jeżeli chodzi o śledztwo, to rodzina nie do końca jest zadowolona z działań policji. Początkowo policja uważa, że na pewno nie doszło do porwania. Uważają, że Iwonka uciekła z domu, że jest po prostu nastolatką i za parę dni wróci. I choć pojawia się ta niepotwierdzona informacja o mężczyźnie, z którym być może była widziana, to jest takie poczucie, że nie do końca podejmują ten wątek. Również społeczność Tarnowskich Gór jest bardzo poruszona zaginięciem dziewczynki. Niektórzy mieszkańcy osiedla Przyjaźń oskarżają policjantów, że nie przystąpili od razu do akcji poszukiwawczej. Policja nie skorzystała też z psów tropiących. Jednak funkcjonariusze nie mają sobie nic do zarzucenia. Zapewniają, że pracują bezustannie. Od koleżanki, z którą Iwona widziała się po raz ostatni, dowiadują się, że gdy wróciły po zupę i Iwona ją wzięła, to rozstały się pod szkołą i każda poszła w swoją stronę. Nic jej nie mówiła o żadnych planach, wydawało się, że idzie prosto do domu. Nie obracała się też w żadnym podejrzanym towarzystwie. Nie miała chłopaka, ale mam takie swoje podejrzenie, to jest oczywiście już tylko moja myśl na podstawie tego, że sama w tych czasach gdzieś więcej siedziałam w internecie, to podejrzewam, że być może już powoli szukała tej miłości w tym internecie, może się faktycznie tam z kimś umówiła i spotkała. Tego się nie dowiemy, ale jeżeli podawała się za starszą dziewczynkę, dziewczynkę właściwie nastolatkę kobietę, tak, bo to już wtedy nie pasuje słowo dziewczynka, to myślę, że jest całkiem duże prawdopodobieństwo, że była już zainteresowana chłopcami, mężczyznami może. Natomiast jej bliscy uważają, że była dziewczynką odpowiedzialną i zdecydowanie sama z siebie nie wsiadłaby do cudzego samochodu. Przypominają sytuację, gdy kiedyś jakiś mężczyzna wysiadł z auta i pytał ją o drogę. Iwonka nie poczuła się zbyt komfortowo w tej sytuacji i nawet mu nie odpowiedziała, tylko od razu uciekła. A zatem jej rodzina uważa, że Iwona musiała zostać porwana. Tylko dlaczego nikt nie dostrzegł żadnej szarpaniny? Zanim jednak dochodzi do tej myśli o porwaniu, to jeszcze bliscy mają nadzieję, że być może poszła do schroniska. W końcu opiekowała się bezdomnymi zwierzętami i bardzo często tam zaglądała. Wspominała też wcześniej, że pojawiły się jakieś nowe szczeniaki i bardzo chciałaby je zobaczyć. Ale w schronisku niestety potwierdzają, że tego dnia Iwony tam nie było. Mijają kolejne dni. Zaczynają się zgłaszać różnego rodzaju wróżbici, jasnowidze. Jeden z nich uważa, że miał wizję z Iwonką i widzi ją gdzieś żywą w Rumunii. Inny sugeruje, że jest utopiona w stawie.
Pojawiają się plotki, że Iwonkę porwano do haremu, na narządy, albo że wylądowała gdzieś na wschodzie. Są też opinie, że uciekła z chłopakiem. Sławny jasnowidz z Czułowa ma wizję, że Iwona leży na dnie zbiornika wodnego w pobliżu Gliwic, ale nie udaje jej się tam znaleźć. Docieram też do bloga chyba jakiegoś jasnowidza, nie wiem dokładnie, bo przyznam szczerze, że nie zgłębiłam się aż tak w posty zamieszczane na tym blogu, ale z tego co wysnułam, pojawia się tam wiele zapytań o różne osoby, na co ta osoba opowiada swoje wizje. Jest tam też wizja odnośnie Iwonki. Brzmi ona tak. Niestety ta dziewczynka nie żyje. Ktoś podjechał samochodem. Wsiadła do samochodu, tak jakby tę osobę znała. Nie czuję jej strachu w tym momencie. Odjechał z nią. Potem widzę las, gwałt na niej. A później już widzę zakopane jej ciało w lesie. Bardzo się bała tego, co on z nią zrobił. Bardzo mi przykro. Mama dziewczynki ma bardzo mieszane uczucia po tym, co słyszę. Nie wierzę chyba w tę wróżbę, przynajmniej nie chcę wierzyć. Z jednej strony słyszę informacje, które są prawdziwe, które mają jej potwierdzić, że te osoby nie kłamią. Z drugiej strony są to takie, powiedzmy, frazesy, że nie trudno byłoby na nie wpaść, jak to, że Iwonka była oczkiem w głowie taty. W tym czasie niestety nie napływają żadne nowe informacje od policji, a więc rodzinie zostaje tylko to. Mama Iwonki zaczyna się też zastanawiać, czy to, że jej córka była dosyć atrakcyjna, zgrabna i ładna, miało jakieś znaczenie w tej sytuacji. Czy może faktycznie to wpłynęło na jej zaginięcie? Czy ktoś jej nie porwał i nie zrobił krzywdy? W związku z tym rodzina postanawia zgłosić się do detektywa. Tym detektywem jest detektyw Rutkowski, ale i jemu nie udaje się odnaleźć żadnego punktu zaczepienia. Sprawa Iwony cały czas jest w toku, natomiast nic się w niej nowego nie dzieje. Właściwie dopiero po ośmiu latach pojawia się portret Iwony, który mają postarzyć tak, aby wyglądała jak dwudziestojednolatka. Niestety nie przynosi to żadnych rezultatów. Rzecznik tarnogórskiej policji mówi, że nie mają żadnych sygnałów. Nadzieja powoli umiera i w jednym z wywiadów jej tata mówi, że już nawet nie marzy o tym, że Iwonka stanie w jego drzwiach, ale raczej o tym, że przyjdzie policjant i powie mu, gdzie ona jest, żeby mógł w końcu spokojnie zasnąć.
W jednym z wywiadów, na który trafiam w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tata Iwonki mówi, że jego zdaniem po prostu została porwana. Najgorsze jest jednak to, że wciąż nie udaje się trafić na jeden znaczący trop. Hipotez jest wiele, od wypadku komunikacyjnego i ukrycia zwłok, po porwanie przez tajemniczego wielbiciela, znanym na internetowym czacie. Ale wszystko to, to są niepotwierdzone hipotezy. Prokuratura również skłania się ku temu, że podstawową hipotezą jest porwanie, na przykład do domu publicznego. Mogła też zostać przewieziona na teren Niemiec. Wśród założeń pojawia się także morderstwo. Jednak wciąż najbardziej znaczącym wątkiem jest koleżanka, która widziała ją jako ostatnia, Sabina. Okazuje się, że być może dziewczynki mogły natrafić na pedofila. I choć policja posiada informację, że w tamtym czasie był pewien mężczyzna, który umawiał się z wieloma dziewczynkami, podając za dużo młodszego, to jednak nie znajdują potwierdzenia, że Iwona była wśród tych dziewczynek. Gdy tata Iwony spogląda na jej zdjęcie, mówi, że na tym portrecie jest teraz obca osoba, że gdyby stanęła w drzwiach, to mógłby jej nie poznać. A i ona pewnie się zdziwiła, co się stało z jej rodziną. Niestety jej rodzice się rozstali i mieszkają osobno, każdy w innym mieście. Jej brat bliźniak wyjechał za granicę, tak jak i drugi brat. Odkąd Iwonka zaginęła bez śladu, w rodzinie nie działo się najlepiej. Każdy na swój sposób przeżywał rozpacz i bezsilność. Trudno im było zrozumieć, trudno im było dalej razem żyć. Pojawiały się konflikty. W dodatku jej tata stracił pracę. Nic już nie było takie jak przedtem. W wywiadzie ojciec Iwony wspomina też, że zawsze się o nią bał, że nie wie, czy wszyscy ojcowie się tak boją o swoje córki, ale on się zawsze bał. Miał wieczny niepokój. Tym bardziej, że o swoich dwóch synów był spokojny. Czuł, że im się nic nie stanie. Ale z Iwonką było inaczej. W dwa tysiące dwunastym roku tata Iwony udziela kolejnego wywiadu, dziesięć lat po zaginięciu jego córki. Dziennikarz pyta, czy faktycznie przez te wszystkie lata policja niczego nie ustaliła. Na co mężczyzna odpowiada, że początkowo policjanci uważali, iż Iwonka po prostu uciekła. Co prawda bez dokumentów, ubrań i pieniędzy, ale uciekła. Uważali też, że się sama odnajdzie. W związku z czym poszukiwania nie rozpoczęły się od razu. Co było dla niego ogromnym bólem, dlatego że mówił im, że jego córka nie była lekkomyślna. Dziennikarz pyta także, jak poradził sobie z tą sprawą Krzysztof Rutkowski, czy udało mu się coś ustalić.
Mężczyzna odpowiada, że detektyw był w kropce, właściwie tak jak policja. Przyznał, że niczego nie znalazł, ani jednej nitki, za którą mógłby iść. Bo przecież Iwonka zniknęła nagle, na osiedlu, w biały dzień, wśród ludzi i nikt nic nie widział. Pojawia się także pytanie o przeczucie ojca Iwonki co do tego, co się stało. Odpowiada on, że miał wcześniej, zanim zaginęła, bo bardzo się o nią bał. Ale jedyne, co mu przychodzi do głowy, to to, że po prostu ktoś ją porwał. Niestety obecnie w sprawie nic więcej się nie ruszyło. Pozostają tylko domysły. Jeśli chodzi o moje prywatne zdanie, to mam wrażenie, że wątek z internetem ma ogromne znaczenie. Być może nawet Iwonka nie była z nikim umówiona, ale może ktoś na nią czekał, może ktoś ją już obserwował, może liczył na ten dzień, żeby ją w końcu zobaczyć na żywo. Nie wiem czemu, ale gdy przeczytałam wam wizję tego jasnowidza te, z tego bloga, to poczułam, że może coś w niej być niestety. Jakoś mi tak przypasowało to do tej całej opowieści, którą wam przedstawiłam, do tej całej historii. Ale oczywiście to jest tylko moje prywatne zdanie. Niczego nie zakładam, bo mówię wam tylko to, co gdzieś pojawiło mi się na szybko w głowie.
I to już wszystkie informacje, jakie udało mi się znaleźć w tej sprawie. Mam nadzieję, że przykułam Waszą uwagę, albo chociaż zwróciłam Waszą uwagę na tę sprawę. Jestem ciekawa, która z tych teorii gdzieś jest Wam najbliższa, co Wy uważacie o tej sprawie. Podzielcie się Waszymi wnioskami, pomysłami w komentarzu. Jeżeli macie jeszcze jakieś uwagi, jakieś wnioski, to koniecznie dajcie znać. Mam nadzieję, że jakoś ta seria przyczyni się do tego, że być może kiedyś dotrze do odpowiedniej osoby, która na przykład posiada jakieś informacje i dzięki temu uda się coś zrobić w jakiejś sprawie. Taki przynajmniej jest zamiar, jeżeli chodzi o tę serię. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie, za to, że byliście. Jeżeli widzimy się na YouTubie, to bardzo mi miło, że się widzimy. Jeżeli tylko się słyszymy, to również mi bardzo miło. A ja tymczasem życzę Wam miłego dnia, dobranoc, do usłyszenia.